Te rozwiązania systemowe, o których wspominałam, są potrzebne i też pamiętajmy o tym, że one nie mogą dotyczyć tylko obywateli Ukrainy, tylko wszystkich osób, które z Ukrainy uciekły. Pamiętajmy o tym, że stamtąd wyjechało także mnóstwo osób, które nie mają pochodzenia obywatelstwa ukraińskiego, mnóstwo studentów, którzy tam studiowali z krajów zagranicznych. To nie jest tak, że my możemy ich zostawić samym sobie. Te osoby także potrzebują naszego wsparcia, potrzebują schronienia, potrzebują dachu nad głową, potrzebują wyżywienia, potrzebują wtedy, kiedy to konieczne, opieki lekarskiej. Więc mam nadzieję, że też ta propozycja ustawowa, która będzie zaproponowana, nad którą będziemy debatować już jutro podczas 50. posiedzenia Sejmu, będzie ujmowała także te wszystkie osoby, no bo trudno tutaj segregować osoby ze względu na to, z jakiego kraju pochodzą.